Idziemy do szkoły. <clears throat> Musimy do szkoły. Sama chciałaś. Dolej. A, no tak. Trzymaj, mówię, to dla kolegi, tak? No tak, no, dla kolegi. Oddaj mu kasę. A tak na serio na Nikodema. A, na Nikodema. Niefajne imię. No takie biedne. XD, ale dam mu kasę więcej niż temu bankowi. Ty lepiej Fitonda. No dobra, idź do szkoły. Wynocha mojej chaty. O pięć ja kupiłam tą chatę. A no tak. Pa. Pa. No pani. O, tutaj kuchnia. Okej, idziemy. Ja nie mogę, trzeba wstawać. Wstawać, dzieci, wstawać do szkoły. Tato nie chce do szkoły. Ja też nie chcę do szkoły. Wynocha. Ja nie mogę, ja nie mogę. O, cześć. Cześć. Jak miałaś na imię? <clears throat> Sama nie pamiętam. A dla kogo jest tak dużo kasy? Dla Nikodema. Cześć, Nikodem. Dobra, trzymaj, Nikodem. To nie fair, dostałem mniej kasy dolaj. Ty wyglądasz słabo. A wyglądasz jak kubek. Ale dzięki. Nie pamiętam. O dobra, chodź na lekcję. Już są lekcje.
O, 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 ja to nikogo nie ma. Biegniemy. Szybko, idziemy do, szybko, szybko, idę. Dobra, już idę, już idę. Ja też muszę iść do te niefajne zajęcia. Dzień dobry. Będziemy się uczyć. 10 godzin, 10 godzin temu. Dobra, już skończyliśmy zajęcia. Proszę do domu. Dobra. Blasie, Blasie, ja też robię bitkę. Tak, tak. Idiocie. Co na mnie powiedziałeś? Idiocie? Nie, ja wygram. Nie ty, ja. Spadaj, nubie. Nikodem, no co masz tak dużo kasy? Nieważne, idź do kuchni. Dobra. Lono, gotujemy obiad. Dobra, też mam bitkę, to będzie bitka. A masz, a masz, a masz. Nikodem, to by mnie bolało. Debil. No to idź spać. Teraz ja będę płakać. Mi, mamo, mamo! Ja. Co oni tam zrobili? Nikodem, no co mówię, ty płacisz? Płaczesz? Ty Bantek mnie zbił. Nie, to nie fair. No serio.
Bartek, to ty zrobiłeś? To wiesz, to masz skalę na kwadrat? Idę spać, nara.